Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem szkockie piwo z browaru Stewart Brewing. I jest to Gallus Porter. Eee, o smaku solonego karmelu. cztery przecinek siedem procent alkoholu. Eee, dodali tu musk-, muskowado, e, cukier. Hmm. Składniki woda, słód jęczmienny, <clears throat> owies, właśnie, e, cukier muskowado, e, maltodekstryna, chmiele, drożdże i sól na koniec. Ok. Czyli dodali <clears throat> naprawdę soli. Przejdźmy do piwa. Jak widzicie, piana zdążyła opaść. Bardzo szybko opada. E, średniopęcherzykowa, niewielka, beżowa. <clears throat> Piwo ciemnobrązowe, nieprzejrzyste. Hmm. To tu zrobić najpierw. <clears throat> Aromat he, mógłby być mocniejszy, to po pierwsze. E, wrażenie pierwsze jest dziwne, <clears throat> ale jeżeli poświęcicie trochę czasu, to zaczyna się to wszystko jakoś układać. <clears throat> Nieco nut takiej taniej coli. Jest karmel, e, trochę czekolady, kawy, paloność, ale nieduża. I nawet takie wrażenie mm, właśnie tego solonego karmelu. <clears throat> No, szczerze, szczerze mówiąc, myślałem, że będzie rzeczywiście karmelowo, e, i trzeba będzie szukać soli. E, a to tak hmm, nie bardzo. E, dobrze, przejdźmy do smaku. Wasze zdrowie. Niskie do średniego nasycenie. <clears throat> Ciało średnie, powiedzmy. E, owiec chyba tutaj sporo daje, bo no jest jakaś taka aksamitność, ale <clears throat> jest dosyć wytrawne. Jest paloność, jest przyjemnie, pijalnie. Mm. O, teraz czuć sól. Teraz czuć sól. Jest fajnie.
Ale karmel zdecydowanie jest zbyt nieśmiały tutaj. Mamy oczywiście bazę tą portera. Jest paloność trochę takich leciutkich, bardzo leciutkich owocowych nutek. Ten cukier moskowado, no, może też trzeba by, że tak powiem, się namyśleć i znaleźć te nuty. Jest dosyć wytrawnie tutaj. No nie jest tak, że jest słodko. Nie, jest wytrawnie. Także te nuty cukru moskowado może się nieco pokazują jako właśnie ta tania kola. Sól, sól mi się pasuje tutaj, rzeczywiście. Jest przyjemnym akcentem. Wolałbym, żeby było więcej karmelu, <clears throat> bo jest taki niewyraźny. Fajna jest paloność i kawa z czekoladą, ale to jest też bardzo lekkie. Ogólnie jak na porter jest fajny, ale myślałem właśnie, że mm, solony karmel będzie tutaj mocniejszy, wyraźniejszy. A tak trzeba go szukać. Sól mi się podoba, to jest fajny akcent tutaj. Naprawdę ją czuć. Um, chyba wydaje mi się, że jest to piwo warte spróbowania. No ale tak jak mówiłem, miałem większe oczekiwania co do, co do niego. Może dlatego taka <clears throat> ocena. No ale jeżeli mieliście okazję i próbowaliście to piwo, napiszcie w komentarzu, co wy o nim myślicie. Mam nadzieję, że film się Wam podobał, tak jak podoba mi się to piwo. Daję, <clears throat> dajcie łapkę w górę. Um, subskrybujcie kanał, pamiętajcie też o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie na kanale, tak żeby będziecie na bieżąco. A przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji, no przynajmniej mam taką nadzieję. I prześlijcie to wideo swoim znajomym. Wasze zdrowie. Sláinte.